Cześć, tutaj Leszek, witajcie w rowery jednoślad kropka p l. Dzisiaj najnowszy Edge osiemset trzydzieści. Garmin rodziną swoich, nienawidzę tego słowa, komputerków rowerowych Edge wypracował sobie tak dużą rozpoznawalność, że dziś właściwie każde tego typu urządzenie nazywa się Garminem. Portfolio stale ewoluuje, całkiem niedawno premierę swoją miał Edge dziesięć trzydzieści, teraz przyszedł czas na odświeżenie serii debiutem osiemset trzydzieści. W największym skrócie tego typu urządzenie jest niesamowicie zaawansowanym licznikiem połączonym z nawigacją. Z tej ostatniej funkcji przyznam szczerze, że praktycznie w ogóle nie korzystam, chyba że poprzez aplikację Strava Routes. Na co dzień to dla mnie bardziej wyświetlacz. Wyświetlacz bardzo wielu parametrów. Podstawową wartością będzie oczywiście prędkość czy dystans na podstawie G P S u, jednak trenujący nie wyobrażają sobie jazdy bez wskazania jeszcze tętna, kadencji, segmentów, mocy, czy chociażby nachylenia pokonywanego wzniosów. Wymieniać można jeszcze godzinami. Edge ma wbudowany odbiornik E N T plus, Bluetooth, termometr, G P S, GLONASS i Galileo. Za pomocą telefonu jest też na stałe połączone z internetem i może monitorować choćby pogodę, wysyłać alerty w razie wykrycia wypadku, czy stale meldować naszą lokalizację bliskim podczas treningu. Słowem, jest to kombajn wyposażony w niemal absolutnie wszystko. Funkcji jest naprawdę mnóstwo, a ich odkrywanie to długa przygoda na tygodnie, zasilana dodatkowo jeszcze setkami różnych aplikacji i skinów ze sklepu Garmin Connect. Każda jazda jest zapisywana albo w urządzeniu we wbudowanej pamięci, albo przechowywana w chmurze Garmina. Jest też synchronizacja pomiędzy Stravą czy też Training Peaks. Od jakiegoś czasu jest też, też funkcja wymiany informacji o poszczególnych aktywnościach pomiędzy innymi urządzeniami tej marki. Przykładowo mój zegarek wie o wszystkim, co robił mój licznik i odwrotnie. To samo tyczy się wszelkich parametrów dotyczących poziomu wysiłku, zmęczenia, bieżącej wagi, nawodnienia, kalorii. Wymieniać też można bardzo długo. Nową funkcją, choć dostępną nie tylko na osiemset trzydzieści, jest także klonowanie ekranu zegarka na liczniku, co przydaje się choćby podczas triathlonu. Tyle bardzo ogólnych danych dla tych, którzy nie wiedzą, czy w ich przypadku w ogóle jest sens kupować tego typu kombajn, którego główną funkcją jest łączenie, pokazywanie w czasie rzeczywistym, magazynowanie i wysyłanie danych o treningach. Kwestie nawigacyjne większość z nas będzie traktować nieco drugorzędnie, jednak jest możliwe trasowanie, pomoc w znalezieniu drogi powrotnej, czy pobieranie kursów udostępnionych przez innych znajomych albo ich podkradanie ze Stravy na podstawie aktywności innych osób i plików G P X. Teraz jednak odpowiedź na najważniejsze, co z hardwarem? Na pierwszy rzut oka mamy nieco zmienione kształty, bardziej rasowy, czarny kolor i co najważniejsze, zupełnie inny wyświetlacz. Pomiędzy obecną a poprzednią generacją jest przepaść. Ekran dwa przecinek sześć cala jest o wiele bardziej responsywny, nie trzeba już prosić o wyświetlenie żądanej funkcji. Całe urządzenie działa płynniej. Podczas tygodnia użytkowania nie zdarzyło mi się ani jedno przycięcie czy też reset. Całe szczęście. Nie było też problemów z synchronizacją pomiędzy telefonem a Garminem. Sam wyświetlacz ma w sobie więcej kontrastu i lepszą rozdzielczość, choć zauważyłem, że momentami mam problem z czytelnością w pełnym słońcu.
I nie wiem, czy to jest bardziej kwestia czujnika światła, czy też maksymalnej jasności, jaką oferuje ten ekran. Niemniej osiemset trzydzieści robi dobre wrażenie na posiadaczu wcześniejszych osiemset dwadzieścia czy dziesięć trzydzieści i gdybym miał tutaj do dyspozycji większy wyświetlacz, to z pewnością nie chciałbym tego Garmina oddawać. Nie rozczarowała mnie także bateria, ona na spokojnie wytrzymuje cały tydzień treningów, podobnie jak mój prywatny licznik gdzieś w okolicach dwudziestu godzin. Dobra, a teraz koronne pytanie, czy warto wymienić starego Edge'a na najnowszego? Jeśli masz wolne tysiąc siedemset, to tak. Nowe średniopółkowe Garminy są teraz większe, oferują zdecydowanie lepszą szybkość reakcji na dotyk, więcej funkcji online i raportów dotyczących rozwoju naszej formy. Nie zmienia to jednak faktu, że wszystko co z logo Garmin niestety wymaga potężnej inwestycji.
Jednoślad kropka pe el.